Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Lubisz oglądać shoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku.
Teraz kolejna piosenka, która była na życzenie. Przygotujcie się. Hit.
Dobra.
Ja robię kabelki codziennie. Ja robię kabelki.
Dobra, ja wychodzę.
Ja robię kabelki
Dobra, ja wychodzę.
A, może do tego się bujać.
codziennie. Ja robię kabelki.
Wypiłem całe menu.
No.
Wszystkie drinki. dziesięć koła.
dziesięć koła? No i który najfajniejszy?
Ja po jednym normalnie ogień z gęby ci leci.
A, to wiem, dzisiaj dostałem. Jak przyjąłem do klubu na chwilę, to mi Madi dała tego drina.
To dlatego się kurwa dwadzieścia minut spóźniliście, nie dziesięć.
Nie. Mówiłem, że tylko wejdę na chwilę i jadę.
Tak?
Tylko że musiałem auto jakieś ukraść, no nie? I już na chwilę.
Najfajniejszy czarna wdowa, po mnie.
Czarna wdowa?
No.
<laughs> Czemu najfajniejszy?
Bo to drink na moją cześć.
A, na pewno. <clears throat> A co tu masz czarną? A, że pająk czarna wdowa. A, a. To powinien się nazywać ukłoszenie pająka czy coś. No i to, to wtedy tak. Byłoby twoje takie, nie? O, policja przyjechała do klubu.
A kto jest ochroną?
W ramach patrolu do klubu przyjechali. Co tu kurwa tymi odholownikami jeździ?
Привет.
Jak tu zamula wszystko. O, sia, sia. Co tam?
No, no Imprezę.
Co jest, Iwan? O, może już pogadać, no.
O, co?
Co tam działasz?
Idziemy?
A, da, zaraz, tutaj widzisz kogo spotkałem?
Привет.
No Iwan!
Iwan, kurwa, Iwan. Znalazł się.
Nie pamiętałeś go, jak ci pierwszy raz o nim powiedziałem.
Kolega to kto?
Меня зовут Gwiazda.
Da, привет. No tam na warsztacie to nie chciałem gadać za dużo, bo...
A, no, w warsztacie to nie najlepsze miejsce.
to ja nie chciałem za dużo gadać, ale można pogadać.
Co ty gadasz?
Się zdziwiłem, jak, jak spotkałem na warsztacie.
O,
Co tam panowie dzielacie?
A, to samo, podwój świata, w dzień w dzień, wiesz o co chodzi.
No da, da, pinki mózg, da.
No.
Ja to z tym, z, z Muchachos się zgadałem i towar mu odpycham trochę.
hmm. O, to kozak.
No to tak jak kiedyś. <laughs>
No, no kiedyś, tylko że kiedyś to mi dał tego towaru na trzysta tysięcy i mnie deportowali z miasta, bo nielegalnie to byłem.
No.
No i teraz muszę mu oddać te trzysta tysięcy.
Dać ci trzysta tysięcy?
To?
Dać ci trzysta tysięcy?
No gdzie mi będziesz dawał?
Chcesz, to ci dam.
No gdzie, no co?
No bo kurde, no.
Się odpracujesz, to to jest.
No,
no dwa tygodnie i będzie zbyt.
Na pewno?
No da.
Okej.
Jeszcze, jeszcze tu ciebie będę wołał, no co ty.
Cholera.
Dobra, to idziemy się napić, nie? Na imprezkę.
No jak?
No to kurwa, to idziemy lać w gardło. I cacy.
Nie no, zajebista ta czapka.
już powoli trzeźwieje.
Pa, jaka oryginalna, kurde, ten design.
Ta, ta, ta.
Te hot dogi.
Mówię, ci pół z Hawajów, tak się ubrałeś. Ty spodnie, kurwa, trzy czwarte.
A ty, a ty jaki Angels i jakoś nie komentuję.
Ty spodnie masz trzy czwarte, chłopie.
Co?
No.
No to co, przeszukujemy.
O, siema.
Привет.
Ale macie stroje ładne ochroniarskie dzisiaj, kurde.
Witam.
Ja cię, nawet oni w, w temacie, widzisz?
Iwan? Nie ma żadnej broni przy sobie?
Нет.
No i płacicie wyjściówkę dzisiaj, czy nie?
Jestem mężem właścicielki.
A nie, okej.
Ja jestem jego kolega.
To ja też
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Gdzie do klubu za darmo się wchodzi. Wesoło. Chociaż no i tyle zarabiają na wszystkim, że... Kurwa, ze schodów chłop spadł.
Wyglądam jak gangus z Hawaii, kurde.
O, te plakietki z numerem, ej, popa.
Jakby wyglądał pa hawa hawajski pająk.
Aj, nie będą teraz zetkować. Tamten sobie kurwa nie wziął plakietki.
To.
No pobiegł tam do przodu jakiś. Chłop bez plakietki.
To co dzisiaj się za
Ale mądry pomysł wymyślili, żeby nie zetkować, kurwa. Ale mądre głowy. No nie ma, jakie mają fajne, z graficzkami.
No jakby tam potem by D J
Chociaż może jednak nie fajne. Wygląda to okropnie.
Ostatnio chyba nic nie popsułem. Ostatnio chyba nic nie popsułem.
Jaka muzyka dobra, kurwa.
Nie wziąć, tylko przyczepić sobie gdzieś.
O ja pierdolę, ale muzyka.
No, zajebista.
Czemu nie mam F do tańczenia? No mi się coś zlagowało ostro, nie działa mi tańczenie. Katolicki klub po prostu, no. A?
No jak tańczy.
Ładnie tańczy, ładnie. O, patrz, patrz, kto stoi za barem. A.
Zobaczmy.
Stoi, ale zamula. Siema ochrona.
Chyba ty.
Co tam?
Czapkę?
Co pilnujesz?
Ojciec mówi, że
Tylko to moje zamówienie.
A, czyli słabo ci idzie.
Aha, wiesz co, dobra.
Co ona się obraziła? Ja z tą gadam, ej. O co chodzi?
Nie wiem, chyba się obraziła.
Ojaj. No i no mówię, że trochę, trochę nie jest porządek. Popatrz, co tam się dzieje.
Ale ja pilnuję tu.
Kręci się dzisiaj interes?
No, tego tam to się kręci.
Tak? Nie ma lipy? Tak myślałem, że druga impreza to może już nie być taka wesoła.
No, wydaje mi się, że jest trochę mniej ludzi, ale może to kwestia czasu.
Aha. Czaj, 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 czaj. Mm, ty tu zawsze jest taka rozmowna. Mhm.
No wiem, ja zawsze jestem rozmowna.
Widzieliście, ile
O, teraz to wygodnie, no.
Dziękuję.
Zawsze byłem słaby z
Znasz piosenkę?
Ten...
No.
Mhm.
To czemu nie śpiewasz?
Nie lubię śpiewać.
Jak to nie lubisz? No co ty?
No.
Ładny głos masz. Powinnaś śpiewakiem zostać.
Nie, nie, nie.
I śpiewała. Taki ja, taki ty, może wódkę pić. Hej.
Macie jakąś kanapkę?
Hmm?
Czy mam jakąś?
Kanapkę.
Przemyślę, przemyślę.
Ej, Ja znam tą babkę?
Mo może kiedyś zostanę.
Tak, kojarzę z głosu, ale <laughs> nie wiem. <laughs> No, tak to właśnie leci cały wieczór. <laughs> Um. Ej, ej, powiedz mi, są jakieś nowe rzeczy, które powinienem zobaczyć dzisiaj w klubie? Nowe drinki?
Jest nowy shot.
No.
Ale on się nazywał Tropikalny La? Nie. Jakoś
Las tropikalny. Chyba nie widzę. To?
Ale właśnie to nie był ten.
Hmm. Letnia noc. Tropikalna plaża.
No, to była tropikalna plaża.
Tropikalna plaża.
Tam, że jest koks.
Kozak, kozak. Gdzie ten pająk? Zniknął mi. Hmm, pewnie tu jest. Albo nie. O, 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 o. <laughs> zero jeden.
Cześć.
O cholera.
Co?
Tak to jest być.
O, witam, witam pana kapitana, jak tam? Teren czysty, można wchodzić?
Eee, ty masz plakietkę V I P, nie?
No oczywiście, że mam. Ty nie wiesz, jesteś szefem ochrony.
Śmiało.
<laughs> Tak cię pytam, jak leci, no gościu.
E, generalnie w porządku, w porządku.
Hmm?
Eee, pani mi wytypowała jako jurora do osób, które tańczą na środku.
Co, jurora do osób?
O, do jury, no.
A, widzisz, ale, ale ona jest bardzo mądra, bo widzisz, wymyśliła sposób, żebyś ty nie tańczył, a żebyś się nie obraził, że nie potrafisz.
To będzie bas, tylko taki...
Będziesz jurorem po prostu. <laughs> Idę się napić za to.
Jebnięciem będzie?
Ojej, oj. Jak to Maris jest mądra dziewczyna, po prostu, bardzo mądra.
Jebło to jebło.
Co zrobić, żeby, co zrobić, żeby Freeze nie tańczył? No po prostu zrobić z niego jurora, no. I, i musi patrzeć. O cholera. No nie ma tej mojej. Dobry, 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 witam, cześć. <laughs> Idę szukać mojej lubej, gdzie jest pająk? No tak. Nie ma tam prawie nikogo. Mówię, że prawie nikogo nie ma.
No nie zbyt nikogo tam, no nie ma tam.
A już na pewno nie bar. O, barman V I P.
O, właśnie.
Czemu się chowasz?
Chodź do środka tam gdzieś.
<clears throat> Proszę bardzo.
Nie mogę.
W interiorach będzie na cztery? Kozak. O, dziękuję.
Ostatnio był pięć.
Ile płacę?
Nic.
A o co chodzi?
Proszę, taki prezent.
Wow, ale ty jesteś miła.
Mhm. A właśnie mam z tobą jedną sprawę do obgadania, ale to za chwilę może, jak będzie spokojniej, co ty na to?
Ale teraz jest niespokojnie?
No muszę jeszcze jedno zamówienie dokończyć.
Spoko, łap mnie, jak będziesz wolna.
Jasne.
Gdzie ten pająk?
No dobra, no
Gdzie jest Mike?
No jeszcze raz bić.
O, jaka muza. Już jest, podoba mi się w tym klubie, jest naprawdę, jest taki kurwa klimat. Mike, coś zrobiłeś na czwórkę w interiorach? I działa? O!
Dziękuję.
O! Młody! Gratuluję Stefanem. Naprawdę. Kozak, to co zrobiłaś z Muchacho, żeby nie tańczył, naprawdę świetna robota. Super sprawa. No. Ty to masz głowę na karku po prostu. Kobieta biznesu, kurwa, rekin, finansjery, wiadomka. No. Jakbyś nie była z pająkiem, to pewnie bym cię podrywał. Ale tak to nie. Tak tylko będę ci sypał komplementy po przyjacielsku. Dziękuję za drinka.
Dobrze.
Za co ten drink? Co, co za okazja, że drinka dostałem?
A, bo ja tak rozdaję.
Super jesteś. Naprawdę, kozaczek. O. Naprawdę.
A, jakoś
A dziękuję, dziękuję, bardzo miło z waszej strony. Drink. O, jaki czerwony, co to jest? Ostre?
Ja nie wiem, ja nie piję.
A, no pe- na pewno.
Ja nie mogę pić.
Musisz testować. A, nie możesz, rzeczywiście. A, to ten, ten pewnie zachlej morda testuje.
Co ja, co ja? Co? Co?
Ta, ta, ta.
Od razu.
Na zapleczu leży, butelki kurwa puste po alkoholu.
Co? Co ja?
Testuję, testuję.
Ja to wcale nie spałem, ja to wcale nie spałem.
No nie, testowałeś.
<coughs> Tak, tak, żeby nikt się nie otruł.
No, no, ktoś musi.
Nie, ty, nie, nie.
Ktoś musi, wiadomka. To jest bardzo ważna funkcja w każdym klubie, tester.
Dokładnie.
No, drinki muszą smakować.
Taka prawda.
Ten bardzo dobry.
prawda To, prawda, prawda.
Mm, bardzo dobre, bardzo dobre. I tak, zaraz, zaraz, i, idę poszukam. Ej, widziałeś Majka?
No właśnie nie.
No właśnie, przyszedł ze mną, widziałem go dosłownie dwie minuty i przepadł.
No co za człowiek na klubie się zgubi, no.
Ach, dobra, biegnę go poszukać.
Nie ma. No i co, widziałeś Majka? No przepadł.
Nie wiem, gdzie jest.
Przepadł pijak, no. No może tu stoi. Jednak. Nie no, nie ma takiego brzydkich spodni. Ale akcja.
Korektnie to.
Zaraz ci powiem, dobra?
Pij, szef ochrony. Widziałeś Majka?
Nie, nie widziałem go odkąd tutaj.
A weszliśmy razem do klubu i zniknął.
Zdrzemnął się.
No dobra, to już by się zdrzemnął chyba, nie?
Możliwe.
No, chyba jeszcze raz się zdrzemnął.
Okej.
Tak, ktoś na pewno usłyszy w klubie. Ale się łudź.
A, ale stylówę mam dobrą. Yeah.
Tego to na trzeźwo nie można.
No, Blanko właśnie się napił, jak mnie zobaczył.
siedem dwieście speedek.
Dobra, to...
Kozak są te tańce, dojebane są mega.
Pij, bo tego na trzeźwo nie można.
Siema.
Piosenkę na życzenie, zapraszam do mnie.
Piosenkę na życzenie? Kozak.
Panie, coś ruskiego!
Coś to Mike na dole tańczy.
Ruskiego nie ma problemu.
Znalazł się? Gdzie, gdzie?
Na dole.
Mike, Mike! Mike, gdzie jesteś? Nie. Nie. Drogi, dro... O, jest!
Stary, palato!
<laughs> Papa, jak jestem dobry.
To po tym ruskie.
Ej, nie działa mi. Który to był? Był gdzieś nisko. Nie ten, ten. Badera! Kurwa! Wow. Dobra!
Chłop połamany.
Hermiona! Szarpa Nimbusa! <laughs> Ja pitole. Oj, dobry panie. <clears throat> Przepraszam.
Nie no, serio, serio, jest okej.
<laughs> To jest najlepsze. O, dymy poszły. Jest dymesy.
Ja słyszę cię.
Ja pitolek, narciarz, no kurwa. Dzisiaj bez gustu, zamknij japę. No. No. Powiem, powiem ci. Wipy co zapomniała I D-ków wpisać. Co to w ogóle tam Tereska? <laughs> Medyk se stoi. O cholera, Harry nie żyje. Ach, ładuję drina, dostałem.
Opis V I P? Ja nie potrzebuję opisu, żeby być V I P-em. <laughs> Okej, okej. Chyba się ochlałem, bo zwolniło tempo bardzo.
Ostatnio chyba było więcej osób.
No tak, ale dzisiaj też jest zajebiście. Na parkiecie jest więcej.
Nie, ale ogólnie.
Tak, w klubie było dużo, no. Ej, Mike.
Grzecz.
Jo.
Ej, ej, wydaje mi się, że rozmawiam z kimś, ale to chyba ktoś się drze tam dalej i tak sobie gadam po prostu. <laughs> Ja myślę, że to pani tu obok się odzywa, ale chyba nie.
Wy się znacie?
Chyba ta.
Ej, mówiłaś coś?
Ja mam wrażenie, że wiem co.
Powiedz, że coś mówiłaś.
Ile? Skąd wy się znacie?
Na pewno z tobą nie gadałem.
Ej, ja myślałem, że ta pani po lewej to mnie mówi i i odpowiadałem, a to była ta dalej, tylko darły japę. To niezłe. Imprezowe loty.
Cześć.
O, o, ty świnio! Gdzie na parkiet, Menelu? To było dobre. To mi się podobało. O cholera. Mm, sobie pogadałem, nie? O nie, jakie poszły rytmy.
Oh yeah.
Oh yeah.
Na parkiecie jeszcze lepiej.
O.
Też jestem. No cześć.
O, o, siema, co tam?
Ja przyszłam na chwilę.
Ej, to miło z twojej strony. Kozak, a ty nie jesteś w pracy.
Jestem.
A, to nie powiem tego, co chciałem powiedzieć.
No powiedz. Proszę bardzo, powiedz.
Nie, nie powiem tak.
No powiedz no.
Nie, bo za bardzo cię lubię.
Powiedzieć.
Ha.
Co?
Powiedz mi, no, co on chciał powiedzieć, jak myślisz?
Sasza narzekał na podłogę.
Nie, Pomówienia.
Cholera jasna.
To mniejsza, to nie to chciałem powiedzieć.
Aha, to co chciałeś powiedzieć?
Yy, że te.
No, co?
Fajna dymiarka w klubie.
Dobra, dobra.
Nie!
No. O, w ogóle, ej, powiem wam, ej. Fajna muzyka jest, no nie?
Jakiś kawaler.
Czemu ktoś pije alkohol? Halo? Dzień dobry.
Cześć.
Pyr, pyr. Ej, pijemy alkohol?
Bez problemu, mówił.
Chyba jest problem jednak. O, już lany jest, widzę. Puh, no to nieźle. Kurwa. Ej, fajna koszulka.
Bo do kogo to było mówione teraz?
No do tego w koszulce. Tak jak moja.
Fajna koszulka.
No kurwa, zajebiste, takie same mamy, gościu, ale kozak. Wow. Dziewczyny to już by się pokłóciły. <laughs>
Dobra, za fajne.
Ziop.
Za fajne.
Kurwa, fajne koszulki są fajne. Ach, o, pięknie, pięknie. Okej, okej. Łaj, dajcie mi polać, co mi wyrywasz te butle?
Proszę bardzo.
Ale dziękuję, dziękuję pani barmankowi.
Przyjdzie Pana.
Bardzo milusio.
Zmiana, zmiana zawodnika.
Pani barman.
Tak?
Ja to bym chciała zamówić drineczki.
Jasna sprawa, proszę.
No to siup, chłopaki, siup.
Tropikalną
Opa!
plażę razy cztery.
Coś pani brak? Ja już mówiłem. <laughs> Ale mówiłem, co domyślę. O, widzę, że tam... Ech, Kolega odpadł chyba.
tysiąc dziewięćset.
Nie dał rady.
No, to jest spoko, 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 w porządku, rozumiem go, jak najbardziej go rozumiem.
Ja też chyba nie daję rady.
Co ty, ziomek, podtrzymam cię, poczekaj. Ziomek, żyjesz?
Dobra, ja będę czekał.
Ej.
Nie? Jednak jeszcze żyję.
O, dobra, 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 tak?
Ładno żyjesz?
Chciałem podpisać drinka, się nie dało, nie wiem czemu.
Ej, bueno.
Ja wiem,
Przynajmniej kroplówkę masz tanią.
Uwaga, czy wszyscy znamy ich troje?
O, ja znam całą trójkę, no. Kaśka! Kaśka! Jakiś debil pod oknem cię woła. O.
Cześć.
Ja. Jaką kurwa harmonią? Nie tak było w piosence. Zmienili. O siódmej rano ja pitole co za głąb. O siema. Znalazłem was z powrotem. Minęły już trzy lata. Ty masz włosy jak mop w markecie.
Co jest najgorszego, stary?
Kupię tobie domestosa. Będziesz wciągać sobie w nosa, a wieczorem zostanie tylko zwłoki. Co mówisz?
Śpiewaliśmy to na pogrzebie policjanta.
Zajebiście. Też bym chciał z nim być całe lato. Uh. A, siema Chica, jak tam? Fajne ruchy, bywasz często w klubie? <laughs> No nieźle, kolejna mnie zignorowała, nieładnie. Ładnie, Anna, po prostu pogniewamy się, zobaczysz.
To do mnie było?
No a kurwa do kogo? <laughs> Gdzie już się ma Chica, no. Nie słyszałaś?
Za tobą jest to jest.
Co?
Co?
Jak za to? Co ty w... Co?
A na podejście! Jezu, pani, że o mnie mowa.
Co?
No jest, jest.
No i tam ktoś jest na podejście, a ja mówię tu, a nie tu, Anna jest obok. Chowa.
Tak, jestem obok.
Ła, no rękę mi sparaliżowała jedną, patrz. E, e, ojejku, ojejku. Yeah, psz, ła, psz, disco. Uh.
Też bym kurwa chciał. Ej, gdzie jest Mike znowu? Mike! Mike, on tu jest w hot dogu. <laughs> Ojej. Ej, Mike, Mike, ej, Mike.
Co?
Trzymaj, trzymaj, smacznego.
O kurde.
O, ale jest jazz. Pa, pa, patrzaj.
Pa, pa, pa.
Pa, ręka jak kolano. Wow. Yeah.
Nic nie widzę.
Kolano mi strzeli. Ale jebać.
Lisu i Hawaje.
Pozdrowienia na pewno.
Spokojnie, rehabilitację będziesz miał.
Ale po co? Po co?
Impreza tematyczna, Hawaje, w garniturze.
A, tak,
Cholera.
Na moją wątrobę.
No to chodź się przybrać. Żeby niedaleko.
Nic nie widzę.
Nie chodzi o to, żebyś widział, chodzi o to, żebyś się dobrze bawił.
Co?
Jak tu kręci. Tak, jak mówisz ten komentarz, nie wychodzą z gry, masz dwie klawiatury?
Majku, ty podobno wiesz.
Mam czternaście klawiatur i z tego trzynaście do rozdania.
No,
Ej, giveaway.
Czarne przed oczami.
Ej. O Jezu. Wow! No, co zostałem? Ojej. Dam, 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 dam. O kurwa, zagrałem na te bity.
Na razie piątek, tak?
Kubowicze, Kubowicze. Ej, Matson, co jest z tobą? Matison! Co tak stoisz? Wódki nie... Znaczy, no nie musisz pić, ale... Wiesz co Oho, poszukałem cię cały czas.
Jak ona ma pić? Przecież ja byłam cały czas na parkiecie obok ciebie.
I ja się stęskniłem. Ej, słuchaj, byłem na dworzu po pieniądze.
Mhm.
W sklepie obok mają pieniądze, wiedziałeś o tym?
Tak, mają bankomat.
Wziąłem. Ej, ogarniemy taki temat, że ty za, za robisz tego trika takiego?
Aha.
Jakiego?
To na gratis.
No to, co ty tam robisz, że yy, bierzesz pieniądze i zamieniasz się na alkohol? Jakoś tak.
Nie ma sprawy. Jaki byś chciał ten alkohol?
Bądź moim małym Jezuskiem. I taki jak zawsze, super jest. Zacki.
Okej. Dobra, coś ci wymyślę.
Tak. Piri, piri, jasne. A, masz super barmankę, naprawdę jest super.
Najlepsze.
Gdyby była wolna, to bym ją zarywał, ale jest moja, to już nie muszę. Czy coś tam. I dają. I tak, byłem, ej, ma wzięcie u mnie, no nie? Cały czas, jakby, no normalnie, jak ją widuję, to no, zakochuję się za każdym razem. Codziennie, codziennie, naprawdę. Ty się śmiejesz, a ja poważnie ci mówię, no nie? Rozumiesz, Malcolm? Ja, ja ci powiem tak. Yy, mam nadzieję, że, że Mike to też tak się traktuje jak ją, bo jest super. Ona też. Wiesz?
Bo strasznie, strasznie głośna jest muzyka, w ogóle pojawić się nie da tutaj, no nie? Ale, ale w sumie to w chuj jest. Jak się czujesz? No i wyglądasz też super, powiem ci, super, sprzyja ci to yy, całe te bliźniaki, no nie? Bo tak się mówi, ale to co będą ta, te yy, syny czy córy będą?
A jeszcze nie wiadomo.
A, dobra, dobra. To powiem ci tak, ja czuję, czuję, że to będą syny, wiesz dlaczego?
Już mam.
Ale to, bo córki to, córki to ponoć ściągną urok od matki, a ty wcale się nie zmieniałaś, piękna jesteś non stop, no nie? To ja myślę, że to syny będą. No nie?
Teraz kolejna piosenka, która była na życzenie. Przygotujcie się. Hit.
Dobra.
Ja robię kabelki codziennie. Ja robię kabelki.
Dobra, ja wychodzę.
Ja robię
Dobra, ja wychodzę.
A, może do tego się buja.
Ja robię kabelki.
O ja pitole.
Gdy wstaje dzień, ja ubieram się. Do pracy już spieszę. Moja załoga liczy na mnie, więc pracuję, pracuję. Ja robię kabelki codziennie. Ja robię kabelki. Ja mówię hej, zamknij japę.
O jest gra, ej.
Widziałem jak wentujesz, widziałem jak wentujesz. Czerwony żegna się ze statkiem.
On naprawdę to włączył.
Czerwony żegna.